siódmego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku w prawdziwie wiosennej atmosferze w Starej Zajezdni w centrum krakowskiego Kazimierza rozpoczynamy ósmą edycję Mobile Trends Conference. Zapraszam, Mateusz Kaczmarek, prowadzący konferencję oraz galę Mobile Trends Awards.
Porozmawiamy o, o rozmowie, porozmawiamy o tym, w jaki sposób z użytkownikami naszymi możemy prowadzić naturalny dialog i pewnie będziemy zachęcali wszystkich uczestników dzisiejszej konferencji do tego, żeby spróbowali dla swoich firm czy dla siebie zbudować pierwsze modele konwersacyjne.
Słuchamy wielu prelekcji na temat tego, co się dzieje w branży, co będzie się dziać w przyszłości w branży. Ja miałam przyjemność otworzyć tę konferencję z wystąpieniem pod tytułem Co po mobile?
Poznamy zwycięzców aż w dziesięciu kategoriach oraz w tym roku również nowość, nagroda główna Mobile Trends Awards przyznana przez kapitułę konkursową, w skład której wchodzą eksperci z branży e, mobile.
To jest pierwsza nagroda Mobile Trends w, w historii istnienia mojej firmy, a firma istnieje już dziesięć lat, więc myślę, że to no, niesamowita historia, że po dziesięciu latach działalności zgarniamy od razu nagrodę w kategorii, w której uważam dzisiaj mamy największą specjalizację, czyli właśnie aplikacje transformujące firmy od wewnątrz.
Kilkudziesięciu prelegentów, setki wymienionych kontaktów, poznaliśmy najnowsze trendy. Gala Mobile Trends Awards dwa tysiące osiemnaście, gdzie poznaliśmy zwycięzców w dwunastu kategoriach. Towarzyszyły temu oczywiście wielkie emocje, no i już nie możemy doczekać się kolejnej edycji, a więc do zobaczenia za rok.